Państwu, jesteśmy dzisiaj w Nowej Soli Gimnazjum numer trzy imienia Henryka Sienkiewicza. Tematem dzisiejszego reportażu będzie użycie nowych technologii. Teraz zobaczmy, jak to działa w szkole. Cześć. Dlaczego używasz telefonu?
Głównie telefonu używam do grania.
A w celach szkolnych?
Sprawdzam oceny na dzienniku elektronicznym, e, słucham audiobooków.
Cześć.
Cześć.
Dlaczego używasz laptopa?
Najczęściej do grania.
A w celach edukacyjnych?
Mm, Czytam książki na komputerze, czasami wchodzę na dziennik elektroniczny, przygotowuję jakieś materiały na lekcje.
Zapytajmy dyrektora, jakie są w tej szkole nowe technologie.
W mojej pracy staram się podejmować takie działania, które spowodują, że uczniowie naszej szkoły będą mogli korzystać z technik informatycznych bądź też rzutni multimedialnych, tak aby można było prezentować programy z wykorzystaniem internetu. Poza tym uczniowie mają możliwości korzystania z internetu w bibliotece szkolnej, w świetlicy, a także posiadając sieć Wi-Fi mogą korzystać na przerwach z własnego sprzętu, z komórek, z tabletów. Poza tym wszyscy, cała nasza społeczność, nauczyciele, uczniowie, a także ich rodzice mają dostęp do e-dziennika. Nauczyciele wykorzystują także e-podręcznik w procesie, procesie edukacyjnym. Nie wspomnę już o pracowni komputerowej, bo to jest po prostu standard.
Jak Państwo zaobserwowali, uczniowie nie używają tylko laptopów i nowych technologii w celu grania, ale również w celach edukacji, czyli sprawdzają oceny na e-dziennikach, czytają książki, słuchają e-booków.